11 grudnia na sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu odbyło się spotkanie bożonarodzeniowe pod hasłem Kolędujmy wszyscy razem, które rozpoczęła pani dyrektor Joanna Kupczyk.
Życzę, aby święta upłynęły Państwu w gronie rodziny, w atmosferze radości i pozwoliły zapomnieć o troskach i zmartwieniach dnia codziennego. Życzę, aby nadchodzący nowy rok przyniósł nowe nadzieje na realizację planów i spełnienie pragnień.
Aby podkreślić wyjątkowy charakter tych świąt, już tradycyjnie jak co roku dzieci z publicznego przedszkola w Siewierzu z grupy 5- i 6-latków wraz z wychowawcami Anną Wyszyńską, Olgą Machurą i Katarzyną Jaworską przygotowały jasełka bożonarodzeniowe.
Teraz trzeba tą nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko to ogłosić, pasterzy pobudzić. Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowiny. Tam w szopeczce na sianeczku leży Bóg dziecina.
Mali aktorzy wcielili się w postacie aniołków, pastuszków, trzech króli, dzieci z różnych stron świata, ale nie zabrakło najważniejszych osób, Józefa i Maryi oraz małego dzieciątka Jezus.
Maria Panna, Maria Panna, dzieciątko gwiazduje. I Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle czekają, pasterze śpiewają, bydlęta czekają, cuda, cuda ogłaszają.
Wszystkim udzielił się magiczny nastrój i miła atmosfera, a to efekt bardzo dobrej współpracy przedszkola i rodziców.
A dzisiaj organizujemy wielką imprezę, czyli część artystyczną organizują dzieci i przedszkole, a my jako rodzice ogarniamy kiermasz. Kiermasz jest przeznaczony jak najbardziej na cele naszego przedszkola i każda złotówka z tego kiermaszu trafi właśnie na konto Rady Rodziców, która później wydaje na nasze dzieciaki.
Uroczystości towarzyszył kiermasz ozdób świątecznych.
Na naszym kiermaszu sprzedajemy rzeczy świąteczne, artykuły świąteczne wykonane przez dzieci z przedszkola publicznego w Siewierzu oraz ich rodziców. Są to przeróżne rzeczy od bombek, choinek, wieńców, choinek większych, mniejszych, po stroiki, nawet kartki świąteczne. Serdecznie zapraszamy, bo to naprawdę piękne rzeczy są.
I tak w prawdziwym, świątecznym i rodzinnym nastroju wspólne kolędowanie dobiegło końca. Pełni wrażeń po występie zajrzeliśmy za kurtynę.
Kochani, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem waszego występu. Jak wam było na scenie, drogi królu?
No, wszystko było bardzo pięknie. No, bardzo, bardzo.
Czy trudno się występuje na takiej scenie?
Nie.
Przyszedł tu do mnie aniołek, śliczny aniołku. Jak masz na imię?
Natalka Zaręba.
Natalka, słoneczko, jak ci się dzisiaj występowało na scenie?
Fajnie.
Czy to miło jest wiedzieć, że patrzą na ciebie bliscy z rodziny? Tak.
Tak.
A kto był dzisiaj z tobą?
Siostra i mama.
A stresowałaś się?
Aha.
Zdecydowanie należy im się pochwała za pokonanie tremy, wczucie się w rolę i umiejętność działania w zespole, dzięki czemu po raz kolejny powstało bardzo efektowne i urzekające widowisko.